Cześć, z tej strony Piro i dzisiaj pokażę Wam, jak naprawić oto taki błąd w Logmein Hamachi, albo po prostu Hamachi. Błąd polega na tym, że w tym miejscu koło nazwy znajomego wyskakuje nam żółty trójkąt z czarnym wykrzyknikiem w środku. Jest to problem z tunelem, nie pozwala nam on dołączyć do sesji, do serwerów prywatnych, od znajomych. Dziś pokażę Wam, jak w prosty sposób to naprawić. Bo gdy znalazłem, że w internecie, na YouTubie wchodzimy po prostu w system, preferencje, ustawienia, tutaj zmieniamy, wyłączamy i włączamy, ale to nie zawsze działa, tutaj jeszcze też sobie można pokombinować. Próbowałem chyba każdego sposobu i żaden mi nie pomógł. Ale ten sposób powinien Wam pomóc, bo znalazłem go na YouTubie anglojęzycznym, a na polskim nie ma nigdzie takiego sposobu. Tak więc wchodzimy w start, wpisujemy usługi, klikamy Enter i tutaj, jeżeli tego nie macie, to po prostu klikacie tutaj usługi, powinna nam się taka cała lista wyświetlić. Nie dajemy standardowy, tylko rozszerzony. I tutaj szukamy. Gdzie to jest, gdzie to jest? Logmein Hamachi Tunneling Engine. I klikamy uruchom ponownie usługę. W ten sposób Hamachi nie zrestartuje nam się w typu wyłącz, włącz, tylko kompletnie się zrestartuje. Potem powinno nam się teraz włączyć z powrotem. Poczekamy. I jak widzicie, trójkącik nam zniknął. Więc jest to chyba jedyny sposób aktualnie działający względem tego trójkąta. Także ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.